Likwiduje się rodzinny kapitał opiekuńczy po to, żeby pod inną nazwą właściwie przerzucić trochę pieniędzy do kieszeni obywateli, ale najpierw chcą je zabrać z kieszeni obywateli. Czyli tutaj nie ma realizacji właśnie tego głównego postulatu, że to będzie coś ekstra, coś dodatkowego. To będzie coś de facto podobnego, tylko pod inną nazwą. W związku z tym to jest kolejne oszustwo. Tak samo jak oszustwem były podwyżki dla nauczycieli.
No ale to... A gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Rafał Bochenek, rzecznik Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle, witam serdecznie.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
To był zamach Putina, tak prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński mówił wczoraj wieczorem o katastrofie smoleńskiej w kolejną, 14. już rocznicę tego tragicznego wydarzenia. Dlaczego w rządzonym przez was państwie takie przekonanie, że to był zamach Putina, jak mówił wczoraj prezes, nie wywoływało żadnych międzynarodowych skutków? Dlaczego państwo rządzone przez PiS nic z tym nie robiło, jeżeli faktycznie uważaliście, uważacie, że to był zamach?
Panie redaktorze, przez wiele lat prowadziliśmy różnego rodzaju działania i przecież była powołana komisja, która bardzo szybko została zlikwidowana. To też jest symptomatyczne przez obecnie rządzącą koalicję, która miała badać okoliczności tego zdarzenia, do którego doszło w Smoleńsku. Dzisiaj chyba nikt nie ma wątpliwości, że to, co wydarzyło się 10 kwietnia 2010 roku, było zamachem i celowym działaniem, które miało doprowadzić...
No myślę, że wiele osób ma wątpliwości, tylko ja, panie rzeczniku, o co innego pytam. Pytam o to, dlaczego jeżeli...
No ja się z tym nie zgodzę, panie redaktorze.
Okej, ale to ja przyjmuję po prostu, że nie chodzi mi teraz o dyskusję, czy był zamach, czy nie był zamach, tylko jeżeli prezes Prawa i Sprawiedliwości uważa, że był zamach i jak pan mówi, w waszym środowisku panuje takie przekonanie, to dlaczego za rządów Prawa i Sprawiedliwości nie było żadnej międzynarodowej aktywności, która wiązałaby się, no właśnie
Były aktywności. To jest nieprawda, panie redaktorze. Były właśnie aktywności, panie redaktorze. Wielokrotnie my na drodze dyplomatycznej wchodziliśmy w różnego rodzaju relacje właśnie również ze stroną rosyjską.
do Rosji, jakiekolwiek?
Również były podejmowane działania w celu udostępnienia wraku. Wiemy doskonale, że Rosjanie bardzo negatywnie odnosili się do możliwości dostępu do...
No tak, ale to robiła też już Platforma, domagała się wraku.
To jest kluczowe, to jest kluczowe, no ale wie pan, ciężej się coś robi po latach.
Chodzi mi o samo postawienie sprawy, że to był zamach. Poziom NATO.
Panie redaktorze, ciężej się coś robi po latach, a inaczej sytuacja wygląda na gorąco, kiedy bezpośrednio po wydarzeniu można było podjąć pewne czynności. Zresztą o tym sam również mówił pan, jak dobrze pamiętam, Edmund Klich, który był szefem Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych i sam wielokrotnie zwracał na to uwagę, że Donald Tusk miał tutaj wiele zaniedbań po swojej stronie. Nie zostały
Jest nawet taka książka, polecam, bardzo ciekawa, Edmunda Klicha, rozmowa z nim, tak, jest masa zarzutów.
Tak, i bardzo szczegółowo tam pan Edmund Klich wyjaśnia, że rzeczywiście komisja nie została wyposażona we właściwe instrumentarium prawne, wtedy kiedy delegacje dogadywały tę sprawę, czy on jako pełnomocnik dokładnie tak, i Donald Tusk niespecjalnie był zainteresowany.
Czy on jako pełnomocnik, że też niewiele mógł. Tylko że ja o coś innego, panie rzeczniku, pytam. Pytam o to, dlaczego państwo rządzone przez Prawo i Sprawiedliwość, dlaczego wtedy, nie wiem, MSZ, rząd, Ministerstwo Obrony Narodowej nie podjęło żadnych działań, jeżeli uważaliście, że prezydent Rzeczypospolitej zginął w zamachu zorganizowanym przez Rosję.
Ale nie można, ale panie redaktorze, się nie zgadzam z tą tezą. To jest...
To był zamach Putina, mówi prezes Jarosław Kaczyński.
<clears throat> Panie redaktorze,
Dlaczego ambasador rosyjski nawet nie został, nie wiem, wezwany został kiedykolwiek w tej sprawie?
ja się wielokrotnie, wielokrotnie na poziomie międzynarodowym ta sprawa stawała. Również z Amerykanami była nawiązana bardzo ścisła współpraca, o czym wielokrotnie mówił pan minister Antoni Macierewicz w zakresie współpracy eksperckiej, pozyskiwania informacji na temat przebiegu tego.
Ale to chyba z pojedynczymi, nie wiem, Amerykanami, a nie z państwem jako takim.
Nie, absolutnie. Absolutnie, absolutnie na poziomie rządowym. Pan minister Macierewicz był członkiem rządu Prawa i Sprawiedliwości. Miał tutaj wszelkie plenipotencje rządowe, państwowe, aby tego typu działania podejmować. W związku z tym ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Wiemy doskonale, jaka jest dzisiaj sytuacja w Rosji, jaka była od 2014 roku, wtedy kiedy doszło do wybuchu de facto wojny rosyjsko-ukraińskiej i przejęcia Krymu. Wówczas z Rosjanami zupełnie inaczej. Ta przestrzeń jakiegokolwiek dialogu międzynarodowego była zupełnie inna. Zachód był, można powiedzieć, już na zupełnie innym biegunie politycznym w stosunku właśnie do Rosji. Rosja jednoznacznie była potępiana za te działania, które podejmuje na arenie międzynarodowej. Stąd też jakby ta płaszczyzna do jakiejkolwiek rozmowy w tym zakresie również była mocno ograniczona. Wtedy, kiedy można było to zrobić, to były bezpośrednie dni i tygodnie po zamachu 10 kwietnia. A wiemy doskonale, że wszelkie okoliczności wskazują na to, że to było celowe działanie, które doprowadziło do tej katastrofy, ponieważ lotnisko nie zostało wyposażone w właściwe urządzenia nawigacyjne. Nie było przecież nawet lamp naprowadzających, nie wszystkie były, wiemy doskonale, przecież media rozpisywały się na ten temat, nie było nawet żarówek w lampach, dokładnie.
W sensie żarówek w lampach, ale...
No ale te, które były, to nawet to nie działały również, te radary. W związku z tym było wiele zaniedbań. Pamiętamy ten gigantyczny skandal za czasów Ewy Kopacz, wtedy kiedy była ministrem, w zakresie identyfikacji zwłok i pomieszanymi ciałami.
Okej, ale to już jakby inna dyskusja, panie rzeczniku, trochę.
No nie, no ale to pokazuje skalę zaniedbań i tego, jak po macoszemu, jak lekceważąco traktowana była od samego początku przez...
Okej, a wy zrobiliście wszystko, co można było zrobić, panie rzeczniku, panie pośle, jeżeli chodzi o wyjaśnienie katastrofy smoleńskiej? Naprawdę uważa pan, że powierzenie tej sprawy ministrowi Macierewiczowi i sposób, w jaki działała ta podkomisja, to wszystko, to było wszystko, na co było państwo polskie stać, jeżeli chodzi o wyjaśnienie tej katastrofy, naprawdę?
Wie pan, ja nie przyjmuję tezy i nie przyjmuję narracji, która wynika z dokumentów rządowych Platformy Obywatelskiej, jakoby samolot miał roztrzaskać się o pancerną brzozę.
Nie ma pan... Nie, ale ja pytam, czy pan jest zadowolony, czy pan myśli, że zrobiliście wszystko, co trzeba było w tej sprawie zrobić?
No przecież to była teza, Nie przyjmuję tezy i nie przyjmuję tej argumentacji, która pojawia się bardzo często, jest suflowana przez stronę rosyjską, była suflowana przecież przez panią Anodinę, że to piloci odpowiadają za tę katastrofę.
Okej, ale panie rzeczniku, pytam, czy pan uważa, że zrobiliście najlepsze, co można było zrobić?
W związku z tym
Że to było świetne wyjaśnienie tej katastrofy zarządów Prawa i Sprawiedliwości, naprawdę się do tego przyłożono i...
zostało zrobione, ale pan prezes Jarosław Kaczyński wczoraj bardzo wyraźnie powiedział, że jeszcze jest wiele aspektów, które wymagają wyjaśnienia. Natomiast kierunkowe decyzje, które w tej sprawie zapadły, były jak najbardziej słuszne i stanowcze. No, ja tylko ubolewam nad tym, że wtedy, kiedy doszło do tego tragicznego zdarzenia i przestępczego zdarzenia de facto, rząd polski nie miał w sobie takiej siły, przede wszystkim takiej woli, żeby doprowadzić do rzetelnego wyjaśnienia tej katastrofy, bo to śledztwo i wszelkie działania po tym zdarzeniu zostało oddane Rosjanom, poza jakąkolwiek polską kontrolą, o czym mówili również eksperci Platformy Obywatelskiej, a raport, panie redaktorze, a raport był pisany pod dyktando rosyjskie, o czym mówił pan Pan Miller, następca pana Klicha, który najbardziej się bał tego, żeby czasem raport polski nie był sprzeczny z raportem rosyjskim i żeby dograć wszelkie szczegóły w tej sprawie.
No, śledztwo polska prokuratura też prowadziła zarządów Platformy.
W związku z tym to pokazuje rzeczywiste intencje ówcześnie rządzących. To jest to, co mam do powiedzenia w tej sprawie. Zresztą myślę, że opinia publiczna również zna tę sprawę bardzo dokładnie.
Okej, to zmieńmy temat już. To zmieńmy już temat, panie rzeczniku. Wczoraj prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński mówił też o marszu, który organizuje Prawo i Sprawiedliwość. Wcześniej padała data 18 maja, prezes mówił o 10 maja. Kiedy ten marsz będzie zorganizowany i jaki jest tak naprawdę powód zebrania tego marszu? Chodzi o kampanię wyborczą do Parlamentu Europejskiego, po prostu mobilizację?
Nie, panie redaktorze, to już będzie drugi marsz organizowany przez Prawo i Sprawiedliwość.
No wtedy chodziło o ministrów Kamińskiego i Wąsika.
Wtedy chodziło przede wszystkim o protest wobec tego, co dzieje się w Polsce, wobec bezprawia, naruszania konstytucji, łamania jej, łamania ustaw. Również i w maju, 10 maja, to jest rzeczywiście nowy termin, który tutaj wspólnie z Solidarnością został wydyskutowany. 10 maja spotykamy się w Warszawie na Wielkim Marszu. Serdecznie zapraszamy wszystkich patriotów, tych wszystkich, którzy nie zgadzają się na to wielkie bezprawie, na tą wielką nieuczciwość i nieprzyzwoitości, z jakim mamy do czynienia dzisiaj w Polsce, ale również nie tylko, ale również to jest marsz, który ma pokazać, po której stronie jesteśmy i czy jesteśmy za Polską suwerenną, Polską rozwijającą się, silną, Polską niezależną, czy Polską, która będzie również tutaj podporządkowywała się niekorzystnym decyzjom unijnym, jak chociażby ta z wczoraj w zakresie nielegalnej migracji, która została...
Ale to jest po prostu antyrządowy marsz, to jest idea przyświecająca temu marszowi? To jak przy tym jesteśmy, panie rzeczniku? Faktycznie wczoraj Parlament Europejski przyjął pakt migracyjny, czy w zasadzie pakiet, który ten pakt stanowi, bo to wiele różnych tam jest konkretnych dokumentów. No w każdym razie polski rząd zapowiedział głosowanie przeciwko już, kiedy decyzja będzie musiała być zaakceptowana przez Radę Unii. No to dobra decyzja rządu. Wczoraj poinformował o tym premier Donald Tusk. Jest za co pochwalić premiera?
Wie pan co, naprawdę jednego dnia, ja nie wiem, co Donald Tusk zrobi jutro.
Mhm.
Jednego dnia mówi jedno, innego dnia mówi co innego, albo mówi jedno, robi co innego.
Ale ten pakt krytykował wcześniej już.
No ja sobie nie przypominam, panie redaktorze, ja pamiętam, jak krytykował rząd polski, wtedy kiedy rząd polski protestował przeciwko paktowi migracyjnemu, bo wtedy Donald Tusk nie miał oporu, żeby wychodzić na konferencję i publicznie na forum europejskim krytykować Polskę i grozić jej konsekwencjami finansowymi.
A ja tak. Mhm. To mówi pan o tym pierwszym pakcie z 2014 roku i o chyba 2016 roku ta wypowiedź.
Także w ogóle o pakcie migracyjnym, no to już ja rozumiem, ale właściwie to wszystko idzie w jednym kierunku, prawda?
Mhm.
Chodzi o to, aby podzielić się obowiązkiem, chodzi o to, żeby podzielić się obowiązkiem relokacji migrantów i żeby wszystkie kraje ponosiły konsekwencje tych niekorzystnych niemiecko-francuskich de facto decyzji.
No trochę inne to rozwiązanie.
Także My od samego początku jako Prawo i Sprawiedliwość głosowaliśmy przeciwko tym rozwiązaniom, blokowaliśmy je. Natomiast wczoraj głosowanie w parlamencie, to przecież koledzy pana Donalda Tuska i z frakcji EPP i jego koalicjanci głosowali, politycy dzisiejszej koalicji rządowej głosowali za tymi rozwiązaniami. No to pokazuje, że oni w kraju mówią jedno, a w Unii Europejskiej...
No nie, politycy Platformy PSL-u nie głosowali za tymi rozwiązaniami.
No nie, no ale wcześniej wielokrotnie na różnego rodzaju gremiach popierali te rozwiązania. Róża Thun, pan Miller, pan Cimoszewicz, pan Balt.
No Róża Thun głosowała za, to prawda.
No to właśnie, no to panie redaktorze, także bądźmy precyzyjni. No, to jest pewna gra obliczona...
Staram się, panie rzeczniku, właśnie być precyzyjnym, <laughs> żeby to rozdzielać, kto głosował tak, a kto tak.
To jest... Tak, dlatego mówię, no, frakcja Donalda Tuska, Europejska Partia Ludowa, to jest ta frakcja, której szefował Donald Tusk przez jakiś czas, przez kilka lat. To jest ta frakcja, która popierała te rozwiązania niekorzystne.
No podzieliła się w tej sprawie, bo między innymi polscy członkowie EPP nie popierali tego rozwiązania, panie rzeczniku.
Ale panie redaktorze, zasadnicza część tej frakcji poparła te rozwiązania, socjaliści również.
To prawda.
W związku z tym ja nie rozumiem tego, że jak można twierdzić, że tutaj rząd w jakiś sposób nie popiera tych rozwiązań. To okazuje się, że politycy wywodzący się właśnie z większości rządowej, zasiadający w Parlamencie Europejskim, mimo wszystko głosują za tymi rozwiązaniami. To jest pewna gra polityczna i próba mydlenia, zaciemnienia obrazu, mydlenia oczu Polakom.
Ale to uważa pan, że będzie inaczej, że w końcu premier zdecyduje inaczej na forum Rady Unii Europejskiej?
Ja uważam, że Polska powinna być przeciw temu paktowi migracyjnemu. Natomiast Donald Tusk robi wszystko ze swoimi kolegami europejskimi, aby Polakom wcisnąć tutaj nielegalnych migrantów, którzy w setkach tysiącach przybywają na nowo, przypływają do granic Europy. To jest zagrożenie bezpieczeństwa polskich obywateli, to jest wywrócenie całego porządku społecznego, z którym mamy dzisiaj do czynienia i we Francji, w Belgii, i w wielu, wielu innych państwach.
No ale jak premier mówi nie, to panie rzeczniku, to jak mówiłby tak, to byście go krytykowali, jak mówi nie, też go krytykujecie, to może być dla wyborców, mam wrażenie, niezrozumiałe chyba jednak.
Znaczy właśnie to jest problem jest taki, że my w Polsce dzisiaj... Panie redaktorze, problem jest taki, że my w Polsce mamy takiego premiera, który jedno mówi, a zupełnie co innego robi.
A może niezależnie od tego, co mówi, to wam się nie podoba.
I dlatego nie, bo gdyby były jakieś dobre, rzeczywiście korzystne rozwiązania, to byśmy go poparli. Nawet popierali.
No to w tym poprzyjcie premiera.
Ale panie redaktorze, no przecież premier Donald Tusk nie tak dawno obiecywał babciowe. My złożyliśmy nawet ustawę, ponieważ tak koalicja rządowa się długo ociągała z babciowym, że my jako Prawo i Sprawiedliwość przygotowaliśmy ustawę, która odpowiada założeniom, które prezentowali w programie wyborczym. I co? Nasza ustawa okazuje się, że nie będzie procedowana, tylko dzisiaj rząd składa swoją. I jaki jest mechanizm? Zabierają rodzinny kapitał opiekuńczy i chcą w zamian niby stworzyć nowy program.
To o tym jeszcze w dogrywce porozmawiamy, panie rzeczniku.
Czyli najpierw, żeby coś dać, chcą ludziom zabrać. W związku z tym z jednej kieszeni.
A ma poparcie premier, jeżeli chodzi o blokowanie paktu migracyjnego, ma poparcie Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli będzie chciał blokować pakt migracyjny?
My cały czas jesteśmy, panie redaktorze, przeciwko nielegalnej migracji. Uważamy, że ten problem powinien zostać zupełnie inaczej rozwiązany. Nie poprzez relokowanie, nie poprzez narzucanie jakichś kar, bo to dzisiaj, z czym mamy do czynienia, to jest przymusowa relokacja, bo albo przyjmujesz, a jeżeli nie chcesz przyjąć, to musisz płacić dokładnie tak i tu nie ma żadnej dobrowolności.
Albo płacisz. No, są tam co prawda odstępstwa od tego.
Nie ma żadnej dobrowolności, to są tak wydumane kryteria, nierealne i tak mocno interpretacyjne, że właściwie Unia Europejska będzie mogła zrobić z tym, co będzie tylko i wyłącznie chciała. My od początku mówimy, uszczelnić granice europejskie, Napływ nielegalnych migrantów, walczyć z tym przerzutem setek tysięcy ludzi z Afryki do Europy, bo to dezorganizuje porządek społeczno-gospodarczy na naszym kontynencie.
A mówi to Rafał Bochenek, rzecznik Prawa i Sprawiedliwości. Kończymy radiową część programu.
Dziękuję bardzo.
Słuchaczom Radia Plus życzymy zatem dobrego dnia. Zapraszam jeszcze na internetową dogrywkę Sedna Sprawy.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Rafał Bochenek, rzecznik Prawa i Sprawiedliwości, cały czas jest z nami. Panie rzeczniku, o babciowym pan wspomniał. Rząd właśnie niedawno zaprezentował założenia do projektu ustawy w tej sprawie. Poprzecie tę wersję właśnie babciowego zaprezentowaną przez rząd? No w końcu to jest ich pomysł. To nic dziwnego, że oni chcą na...
Panie redaktorze, pomysłem też koalicji rządowej było takie hasło, dość często powtarzane i przez polityków Platformy i chyba nawet Trzeciej Drogi: nic co dane nie zostanie odebrane.
Aha. To prawda, tak.
A tutaj jest taka oto sytuacja, że w tym projekcie, panie redaktorze, który został zaprezentowany, jest taka oto koncepcja, że likwiduje się rodzinny kapitał opiekuńczy po to, żeby pod inną nazwą właściwie przerzucić trochę pieniędzy do kieszeni obywateli, ale najpierw chcą je zabrać z kieszeni obywateli.
To już Grzegorz Schetyna chyba jako szef Platformy pierwszy to mówił.
Czyli tutaj nie ma realizacji właśnie tego głównego postulatu, że to będzie coś ekstra, coś dodatkowego. To będzie coś de facto podobnego, tylko pod inną nazwą. W związku z tym to jest kolejne oszustwo. Tak samo jak oszustwem były podwyżki dla nauczycieli, które się nie zmaterializowały.
No ale to rząd, panie rzeczniku, ale tak sekundeczkę jeszcze jakbyśmy tylko przy tym zostali, ale to rząd nie ma prawa, jeżeli uważa, że te pieniądze, kierunek wydatkowania tych środków jest odpowiedni, ale chce trochę przeformatować ten program, żeby inaczej trochę celować te pieniądze, to chyba rząd ma prawo to zrobić.
Ale dajmy, panie redaktorze, my jesteśmy za tym, panie
To nie jest jednak zabranie tych środków na cel właśnie taki jak opieka nad dziećmi, tylko no, trochę inne przekierowanie tego strumienia.
redaktorze, nic co dane nie zostanie odebrane. Rozumiem, że projekty, które prezentował i założenia, programy, które prezentował Donald Tusk, Trzecia Droga, miały być czymś ekstra, czymś nowym, czymś, co miało poprawiać warunki życia polskich rodzin. My jako Prawo i Sprawiedliwość jesteśmy właśnie tą formacją, która stawia na polską rodzinę. I nam naprawdę nie można zarzucić, że nie realizowaliśmy polityki prorodzinnej, bo jednak szereg programów, które zostały wdrożone, poprawiły status materialny wielu, wielu rodzin.
No chyba tego nikt nie zarzuca wam, że nie realizować.
Dlatego my popieramy wszelkie rozwiązania, które wspierają polskie rodziny.
Poprzecie babciowe?
Natomiast będziemy na pewno analizowali w szczegółach tę ustawę, ponieważ tak się składa, że wszystkie projekty, które prezentuje Koalicja Obywatelska, to są takie projekty z gwiazdką. No, mieli 8 gwiazdek, prawda, jak szli do wyborów i ta gwiazdka cały czas przy wszystkich projektach nieustannie się pojawia. Tylko i to jest tak jak w umowie kredytowej. Bierze pan jakiś kredyt na jakichś warunkach, jest gwiazdka i małym druczkiem coś jest jeszcze dopisane. Dlatego naprawdę jesteśmy mocno nieufni, bo dzisiaj okazuje się, że babciowe jest taką mistyfikacją, jest taką próbą znowu oszukania ludzi, że dostają niby coś ekstra. No nie, no najpierw się zabierze rodzinny kapitał opiekuńczy, a potem się właściwie te same środki, czasami również mniejsze w pewnych formach, bo tam w kilku formach jest ten Ten program rozważany w tej ustawie przekaże tylko pod inną nazwą. No to jest oszustwo obywateli.
Czyli na razie nie powie pan tak ani nie, jeżeli chodzi o wasz głos w tej sprawie.
Natomiast jeżeli my zawsze, panie redaktorze, będziemy wspierali polskie rodziny, będziemy popierali dobre rozwiązania dla polskich rodzin, natomiast będziemy protestowali wobec oszustw obecnej koalicji rządzącej.
Panie rzeczniku, to o aborcję jeszcze krótko zapytam, bo dzisiaj ruszają w Sejmie dyskusje nad kilkoma projektami, ruszają prace, jeżeli chodzi o zmianę prawa aborcyjnego. Prawo i Sprawiedliwość będzie chciało dalszych prac. Jutro podczas głosowania pojawią się z pewnością wnioski o odrzucenie w pierwszym czytaniu tych projektów. Jak będziecie głosować?
Panie redaktorze, to jest sprawa koalicji w ogóle. Sprawa aborcji to jest sprawa koalicji rządowej.
No, wy też będziecie głosować w tej sprawie, więc jak najbardziej też wasza.
To jest, zaraz się odniosę, panie redaktorze. To jest sprawa koalicji rządowej, która ma z tym ewidentny problem, ponieważ składała określone deklaracje. Nie mogą się panowie i panie w tej sprawie porozumieć, ponieważ każdy chce co innego. I to pokazuje, że no, składali bardzo często również i w tym zakresie obietnice bez pokrycia, ale to jest też taki temat aborcji. Wiadomo, jest tematem zawsze dość mocno emocjonalnym, jeżeli chodzi o reakcje społeczne i wzbudza duże zainteresowanie.
Mhm. No bez dwóch zdań, tak.
I on jest zawsze wrzucany wtedy, kiedy rządzącym nie idzie. Przegrali wybory samorządowe, aborcja. Podnoszą podatki, aborcja. Ona jest takim tematem, no ale
No, obiecali to swoim wyborcom, panie rzeczniku. No jakby nie robili, to by pan mówił, że obiecali, a nie robią. A jak robią, to...
panie redaktorze, obiecali też, że nie będą podnosili podatków. A co robią? Podnoszą podatki. Obiecali, że nic dalej nie zostanie odebrane, nie będzie podwyżek cen energii. Od lipca zapowiadane są kilkaset złotych na kilkaset, no bon energetyczny zaproponowany przez panią
No jakieś osłony mają być, zobaczymy w jakim kształcie. Ale panie rzeczniku, jak zagłosujecie w sprawie aborcji? Tych projektów?
Ja się nie mogę deklarować za wszystkich parlamentarzystów, natomiast w sprawach światopoglądowych nigdy w ugrupowaniu, do którego należę i za to jestem niezwykle wdzięczny naszemu kierownictwu, nie było dyscypliny partyjnej.
Mhm. Nie było dyscypliny. Okej, to jak pan zagłosuje?
Każdy parlamentarzysta sam podejmował decyzję osobiście we własnym umyśle, we własnym sercu i
Mhm. Jak pan zagłosuje?
w oparciu o własne...
Czy do kosza te projekty, czy...
Panie redaktorze, jak będzie głosowanie, wówczas podejmę decyzję.
No ale dlaczego, panie rzeczniku, nie może nam pan powiedzieć, jak pan zagłosuje? No nie rozumiem dlaczego.
Ja się jeszcze... Nie ma na razie jednej spójnej koncepcji przedstawionej przez rządzących.
Ale to są różne projekty, będzie głosowanie nad każdym z nich.
No, jest kilka ustaw, jeszcze nie wiadomo, za chwileczkę się może okazać,
Czy ma iść do komisji, czy do kosza.
panie redaktorze, za chwileczkę się może okazać, że żadnego projektu nie będzie, bo panowie zdecydują, że będzie referendum w tej sprawie, bo przecież Trzecia Droga chce referendum. W związku z tym naprawdę ja nie wiem, czy akurat dzisiaj referendum w tej sprawie jest taką najważniejszym tematem, którym Polacy się powinni rzeczywiście zajmować.
A może to jest dobry pomysł? Poparłby pan referendum? No, może nie najważniejszym, ale przed chwilą pan mówił, że potężne emocje to budzi, więc dlaczego nie?
Dzisiaj budzi i właśnie dlatego bardzo często koalicja rządząca wrzuca ten temat pod debatę do dyskusji publicznej, po to, żeby właśnie odwracać uwagę od spraw nadzwyczaj istotnych.
Mhm. Czyli jutro się dowiemy, jak poseł Rafał Bochenek zagłosuje w tej sprawie, tak?
Tak i pewnie cały nasz klub, bo każdy będzie podejmował samodzielnie decyzję, w przeciwieństwie do tego, jak to wygląda w Platformie.
Mimo wszystko nie rozumiem, dlaczego pan poseł się z nami tą decyzją nie może podzielić, ale no...
Przecież jednak Donald Tusk tutaj, no podzielę się pewnie jutro przy głosowaniu.
Panie rzeczniku, to jeszcze Parę krótkich pytań. Podlasie i tam równowaga w sejmiku, znaczy nie równowaga, może bo przewaga jest Prawa i Sprawiedliwości, ale mimo wszystko nie możecie jeszcze utworzyć tam, nie możecie władz wyłonić tego sejmiku. Potrzebny jest radny Stanisław Derehajło z Konfederacji, żeby mieć większość na Podlasiu. Czy uda się przekonać pana radnego? Są rozmowy już prowadzone? Jak to wygląda?
Panie redaktorze, my takie sprawy zostawiamy naszym lokalnym samorządowcom, tak aby wypracowali koalicję, porozumienie w zakresie współpracy. Nie chciałbym się nawet z poziomu centralnego w tej sprawie wypowiadać, natomiast na pewno dobrze by było, gdyby taka koalicja, koalicja Prawa i Sprawiedliwości również na Podlasiu, w tym regionie właśnie powstała.
To jeszcze jeden temat w takim razie, panie rzeczniku, jeżeli tam o szczegółach nie usłyszymy. Teraz o Jacka Kurskiego chciałem zapytać, który się pojawił podczas wieczoru wyborczego. Wrócił do...
Nie tylko, panie redaktorze, nie tylko, bo to tak mam takie wrażenie, że jakby pan europoseł Jacek Kurski był jakimś odkryciem w Prawie i Sprawiedliwości.
Znowu europoseł? Będzie znowu europosłem?
Był ostatnio europosłem, dlatego to jest ostatni tytuł. I
No tak, ostatnio to już parę lat minęło, ale czy teraz będzie znowu europosłem?
tak, posłem, europosłem był również.
Możemy to potwierdzić, że będzie kandydatem do Parlamentu Europejskiego?
Także to będzie decyzja władz naszej partii. Natomiast jest z całą pewnością jedną z tych osób, która jest rozważana. Natomiast no, nie ma jeszcze ostatecznej decyzji w tej sprawie. Te decyzje pewnie będą zapadały na przestrzeni najbliższych kilku tygodni. Tutaj nasz lider, pan premier Jarosław Kaczyński, będzie wspólnie z prezydium Komitetu Politycznego podejmował decyzję w tej sprawie.
Daniel Obajtek też jest rozważany?
Chcemy wiele mocnych nazwisk wystawić na listach do Parlamentu Europejskiego, bo również te wybory chcielibyśmy wygrać, tak jak to się udało w przypadku wyborów samorządowych.
A mówił to Rafał Bochenek, rzecznik Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo panu posłowi dziękuję za spotkanie.
Dziękuję, miłego dnia, dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę i życzę udanego dnia.